A dzisiaj nie będzie niczego wyszukanego. Dzisiaj będzie ryż zapiekany z jabłkami. Taki z dzieciństwa, super pyszny, super prosty i taki, który możemy zjeść od razu, co zwykle się dzieje, albo odgrzać. Odgrzewany też jest pyszny. Właściwie to jem go nawet na zimno. I to jest takie jedzenie, które sprawia zawsze mi bardzo dużo przyjemności. Zapraszam.
Zapiekany ryż z jabłkami, taki z dzieciństwa.
Przygotowania zaczynamy od ryżu, od ugotowania ryżu dowolnego, taki jaki lubicie. Ja używam takiego w woreczkach i tak wiem, to jest ten moment, kiedy pojawią się komentarze, dlaczego w woreczkach. Bo chcemy to uprościć i zrobić jak najszybciej.
Gotujemy dwieście gramów ryżu zgodnie z instrukcją na opakowaniu. Odcedzamy i studzimy.
W czasie, gdy nasz ryż się studzi, my przygotujemy wszystko pozostałe. Przede wszystkim będziemy potrzebowali naczynia do zapiekania, na przykład takiego.
Naczynie smarujemy masłem dokładnie, wysypujemy bułkę tartą, na przykład panko, i dokładnie rozprowadzamy. Trzy średnie jabłka, czyli około pół kilograma, obieramy ze skórki.
Czy możemy nie obierać jabłek? Oczywiście, że tak. Tylko to jest taki przepis, wspomnienie z dzieciństwa, kiedy myślałem, że skórka z czegokolwiek może być dla mnie śmiertelnie niebezpieczna. Podpowiadam, nie jest, także spokojnie możemy ich nie obierać. Ja robię wersję taką jak w moim dzieciństwie.
Do miski na dużych oczkach ścieramy jabłka, dodajemy łyżkę cynamonu i jedną łyżkę cukru. Mieszamy. Do naczynia przekładamy połowę ryżu, rozprowadzamy. Na ryżu układamy jabłka z cukrem i cynamonem i przykrywamy warstwą ryżu. Na górę dodajemy masło, podziabane jakieś dwie łyżki
i pieczemy w piekarniku nagrzanym do stu osiemdziesięciu stopni, grzanie góra-dół przez godzinę, bez przykrycia. I tyle. Tak, wystarczy teraz jeszcze poczekać na to, aż ryż z jabłkami wystygnie. Ale w międzyczasie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zapraszam Was do subskrypcji kanału. Tak, na dole jest taki przycisk subskrybuj, najlepiej włączcie dzwoneczek, dzięki temu będziecie dostawali powiadomienia o każdym nowym filmie.
Jeszcze bardzo ważne, ten film powstał między innymi dzięki wsparciu patronów. Dziękuję Wam serdecznie i oczywiście zapraszam do dołączenia do ich grona na Patronite. A my podajemy i cieszymy się smakiem. Do zobaczenia.
Mm. Super.